Cieszę się, że, że nasz pastor będzie otwierał tę konferencję, bo tak naprawdę ani Kościoła Dziecięcego, ani ruchu Kościoła Dziecięcego jakby bez niego by tak naprawdę nie było, bez jego wsparcia, bez jego zachęty, e, pomocy. Także cieszę się, że, że jego słowem będziemy zaczynać.
Dziękuję. Bardzo cieszę się, że tutaj jesteśmy, że tutaj, a nie online, bo możemy doświadczać tego naprawdę, czym jest Kościół, kiedy jesteśmy i kiedy możemy mieć ten kontakt, wiecie, możliwość spotkania, przytulenia się, spojrzenia w oczy. To jest coś naprawdę, naprawdę takiego bardzo ważnego, bardzo istotnego i nie wyobrażam sobie Kościoła bez tego. Wiecie, powiedzieć, że żyjemy w ciekawych czasach, to nic nie powiedzieć. I to jest też ciekawe, że w kulturze żydowskiej niektórzy traktują powiedzenie, że żyjemy w ciekawych czasach w kategoriach przekleństwa, a nie błogosławieństwa. I, i myślę, że bardzo wiele w ostatnim czasie zostało powiedziane o zmianach, jakie następują wokół nas, to wszystko, co się dzieje. Ja myślę, że jako osoby, które Bóg powołał do pracy z młodymi ludźmi, z dziećmi, z młodzieżą, wy w szczególny sposób doświadczacie tego, co dzieje się wokół nas. Bo tak naprawdę sami wiecie, jak ciężko jest prowadzić pracę z młodymi ludźmi online. Chociaż oni żyją w internecie, to jednak kwestia kontaktu, wpływu jest, jest całkowicie ograniczona i, i praktycznie wszyscy z nas, którzy musieliśmy w ciągu tego ostatniego roku uruchamiać wszystkie pokłady kreatywności, nadrabiać wszystkie zaległości w poznawaniu wszelkich nowinek technicznych, to był także taki rok pełen wyzwań, naprawdę szczególny rok i, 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 i myślę, że z pewnej perspektywy praca z młodymi ludźmi, z dziećmi, z młodzieżą, ona bardzo się rozwinęła poprzez ten rok, ale też z drugiej strony myślę, że, że doskonale sobie zdajemy sprawę, zwłaszcza osoby, które, które szczególnie pracują z dziećmi w szkołach, osoby, które, które pracują w gabinetach terapeutycznych z dziećmi. Sami wiecie, jak ten rok był naprawdę, naprawdę trudny i, i jak jakieś niszczące siły zostały uruchomione w tym roku. I tak naprawdę, gdybyśmy spojrzeli z drugiej strony, to możemy widzieć bardzo wiele złych czynników, które miały wpływ na, na to pokolenie, które jest tak ważne, tak istotne dla Boga, dla nas i, i dla przyszłości.
I myślę, że, że te wszystkie rzeczy związane z ograniczeniem kontaktu z rówieśnikami, z ograniczeniem kontaktu z ludźmi, którzy służą dzieciom, wszystkie kwestie związane ze zdalną nauką, wszystkie rzeczy związane z pewnymi, z pewną bardzo szczególną, wiecie, jeszcze w tym czasie, myślę, że to nie jest przypadek, tą presją kulturową, tych szybkich zmian, które się dzieją wokół nas, które w szczególny sposób przeobrażają to, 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 tą najmłodszą część naszego społeczeństwa. To są wszystko rzeczy niełatwe i ja wiem o tym, że, że wiele osób pracujących z dziećmi, z młodzieżą przeżywało też bardzo trudny czas. Wiele osób przeżywało wiele, wiele zniechęcenia, wiele rozczarowania, wiele osób zadawało sobie pytania o sens i o naprawdę znaczenie i wpływ tej pracy. I właśnie z tego względu ja bardzo się cieszę, że nie zrezygnowaliśmy z organizacją Konferencji Przyszłości, bo chcemy to bardzo mocno dzisiaj zadeklarować, że jest przyszłość. Że naprawdę jest przyszłość. I wiecie, to nie jest nasza deklaracja, ale tak naprawdę to jest odpowiedź na Boże powołanie i Boże marzenia, które umieszcza w naszych wnętrzach, które umieszcza w naszych sercach. I kiedy myślę o tym, wiecie, zawsze kiedy, kiedy myślę o takim trudnym czasie, kiedy myślę o zniechęceniu, kiedy myślę o tym, że, że pojawiają się takie pokusy, żeby, żeby zrezygnować albo zwolnić, albo się wycofać, nie wiem, zawsze przypomina mi się pewna scena, która, która do mnie bardzo mocno przemawia. Scena z doświadczenia, bardzo mocnego doświadczenia, przez jakie przechodził Jeremiasz. I opisał to doświadczenie w takich niezwykle sugestywnych słowach. To jest dwudziesty rozdział, dziewiąty werset Księgi Jeremiasza, gdzie on opisuje tak. A gdy powiedziałem, nie wspomnę o nim i nie przemówię już w jego imieniu, to stało się to w moim sercu jak ogień płonący, zamknięty w moich kościach. Próbowałem go znieść, ale nie zdołałem. Wiecie co, ja myślę, że nie myślę, ja jestem przekonany, że, że praca z dziećmi, praca z młodymi ludźmi to jest coś naprawdę kluczowego dla Kościoła. Wiecie, my często jako ludzie patrzymy na rzeczywistość z naszej perspektywy. My często ograniczamy nasz sposób postrzegania rzeczywistości, patrzenia na świat z perspektywy naszego życia. I to jest coś naturalnego i, i jest nam łatwiej w ten sposób patrzeć. Ale wiecie, Bóg, który nazywa siebie Bogiem pokoleń, Bogiem generacji, On ma, on ma zupełnie inną perspektywę. I jeśli On w nas umieścił tą perspektywę, to znaczy, że to On ją umieścił, bo to nie jest coś naturalnego dla nas.
On umieścił tę perspektywę w nas i On umieścił swoje powołanie w nas i wiecie, On nie pozwoli nam zrezygnować. Wiecie, tak jak Jeremiasz. Nie wiem jak wy, ale ja przeżyłem takie momenty w swoim życiu, kiedy miałem dość i chciałem zrezygnować. <laughs> Ale Bóg mi na to nie pozwolił. Nagle odkrywałem to, co On, że jest pewien ogień, jest, jest coś, co umieścił wewnątrz mnie, są marzenia, są wizje, które nie pozwalają mi się zatrzymać, które nie pozwalają mi zrezygnować, które nie pozwalają mi wycofać się. I myślę, że to jest coś, czego wielu z nas doświadcza i to jest coś, co jest przypisane służbie. Ja nie, nie myślę, że można pracować, służyć Bogu bez takiego doświadczenia. Nie wiem, czy byliście kiedyś w muzeum w fabryce Schindlera. Jak pamiętacie, przed wejściem, przed głównym wejściem po lewej stronie wisi tablica. I chciałbym, żebyśmy, żebyśmy zobaczyli piękne zdjęcie z moją córą, tak przy okazji. I tam na tej tablicy jest zdanie, jest wyryte zdanie z Talmudu Jerozolimskiego, z traktatu Sanhedryn. Zdanie, które ma ponad tysiąc pięćset lat. Niezwykłe zdanie. Zdanie, które, które już żyje swoim życiem, jest bardzo często używane, szczególnie często jest używane wobec ludzi, którzy ratowali y, osoby z Holokaustu. Kto ratuje jedno życie, jakby świat cały ratował. I wiecie, kiedy myślę o, o, o pracy z dziećmi, z młodymi ludźmi, to myślę, że to jest Boże spojrzenie na tę pracę. To jest Boże spojrzenie na tę służbę. Że uratowanie jednego dziecka tak naprawdę to jest uratowanie całego świata. To jest naprawdę ratowanie całego świata. A z każdym kolejnym dzieckiem wzrasta niezwykłe znaczenie tego, co robimy. I właśnie dlatego jestem tutaj po to, żeby was zachęcić. I chciałbym przeczytać fragment z listu do Hebrajczyków z czwartego rozdziału, pierwszy werset. Przy okazji prywata polecę wam, naprawdę odkrywam ostatnio świetne tłumaczenie dosłowne, naprawdę fajna rzecz. Zwłaszcza jak czytacie dużo Biblii, to, to warto, warto, warto do tego wrócić. Przeczytajmy pierwszy werset czwartego rozdziału. Bójmy się zatem, aby czasem, choć obietnica wejścia do jego odpoczynku pozostaje aktualna, ktoś z was nie uznał, że go ona nie dotyczy, że jest z niej wykluczony, że dla niego jest za późno, że nie zdąży z niej korzystać, że jest poza nawiasem.
Słuchajcie, Boża, Boże powołanie i Boża obietnica, ona jest dla ciebie. Ona jest naprawdę dla ciebie. A autor listu do Hebrajczyków, on nas wręcz przestrzega, żebyśmy się bali przyjęcia takiej postawy, że mnie to nie dotyczy, że jestem z niej wykluczony, że dla mnie jest już za późno, że nie zdążę z niej skorzystać, albo że wręcz jestem poza nawiasem. Wiecie, to, to, to jest niemożliwe przyjęcie takiej postawy, dlatego że jeśli Bóg cię powołał, jeśli Bóg złożył w twoim wnętrzu swoje powołanie, swoje marzenia, swoją obietnicę, to oznacza, że to ciebie dotyczy. To, co jest w twoim sercu, powinno być twoim kompasem. Nie to, co dzieje się na, na zewnątrz, nie to, jakie myśli się pojawiają w twojej głowie, nie to, jak się czujesz, ale to, co Bóg włożył do twojego, twojego serca. Jeśli masz obietnicę, jeśli masz wizję, jeśli masz marzenie, to oznacza, że to ciebie dotyczy, że nie jesteś z tego wykluczony, że nigdy nie jest za późno i że na pewno zdążysz z tego skorzystać. I na pewno nie jesteś poza nawiasem, dlatego że Bóg jest z tobą. Dlatego, że Bóg jest z tobą. I na koniec przeczytam, przeczytam, przeczytam jeszcze jeden fragment z listu do Hebrajczyków z dziesiątego rozdziału, który jest świetnie nam znany, ale wierzę, że to jest słowo, które Bóg dzisiaj kieruje do nas. Od trzydziestego piątego wiersza. Nie porzucajcie więc swojej ufnej odwagi, która ma wielką nagrodę. Wytrwałości wam bowiem potrzeba, abyście wypełniwszy wolę Boga, dostąpili spełnienia obietnicy. Bo jeszcze bardzo, bardzo krótko, a nadchodzący przyjdzie i nie będzie zwlekał. Sprawiedliwy zaś mój z wiary żyć będzie, lecz jeśli się cofnie, nie będzie się z nim cieszyć moja dusza. My jednak nie jesteśmy z cofających się na zgubę, ale z tych, którzy wierzą dla zachowania duszy. My jesteśmy z tych, którzy ufają. Jesteśmy z tych, którzy się nie cofają. Z tych, którzy są zorientowani na to marzenie, na tę obietnicę, którą Bóg umieścił wewnątrz nas. I chciałbym, żebyśmy rozpoczęli naszą dzisiejszą konferencję, konferencję przyszłości. To nas od razu kieruje. To, co było, to już było. Teraz nas interesuje przyszłość. Chciałbym, żebyśmy to wyznali. Jeśli możecie powtarzać za mną. Ja nie jestem z tych, którzy się cofają na zgubę, ale z tych, którzy wierzą i zachowują duszę. Jestem tym, który żyje dla przyszłości. Jestem znakiem nadziei na ten czas. Amen.